Yo, z tej strony Arox i dzisiaj zaprezentuję Wam unboxing gitary do Guitar Hero World Tour. No, gitarkę nabyłem z Allegro za jakieś około sto pięćdziesiąt złotych. A naszło mi, a se kupię kontroler, no i sobie kupiłem. No, jak widzimy w opakowaniu, do opakowania mamy dołączoną grę Aerosmith, no i samą grę z gitarą World Tour. Gitara była używana ze dwa razy, tak zapewniał gościu, który mi to sprzedał. No i zobaczymy, w jakim to jest stanie. Otworzymy to ustrojstwo całe. Dobra, jeszcze lukniemy na tył. Co tu mamy? Jakieś takie pierdoły, tu gitarę, tu spis piosenek. Mm, o. Przekleństwa od dwunastu lat. PEGI online, można grać online. Ja. No gra, same screenshoty z gry. No to chyba mało ważne jest. No takie pierdoły. No i wersja na P C, co jest najważniejsze, mi się wydaje. No, dobra. No to przejdziemy już do samej paczki. Co tu mamy? Dobra, tak widać. Otworzymy. Tu coś mamy. Dobra. No. Dobra, co mamy tutaj? No, ładnie zapakowane. Właściwie się chciało. Gryf. Otwieramy. No i powiem, że chodzi ładnie. Zniszczone też nie jest za bardzo. W ogóle praktycznie nie jest zniszczone. Tu mamy panel dotykowy. Tak, wejście. No i cała gitarka, cały, cały gryf tak wygląda. Tu mamy znaczek? Nie mamy znaczka. Tu mamy znaczek Guitar Hero. No, elegancko. No, dobra, może dalej tu, tu położę, żeby było tak jakoś widać. Przejdziemy dalej. Co tu mamy? Czujnik, co jest istotną rzeczą. Tak, tu mamy diodę z przyciskiem. No, napis Guitar Hero. U S B, jakby ktoś się pytał. No, dobra, to sobie odłożę tutaj na to. Dalej, co tu mamy w paczce? Gry. To też odłożę na bok. I tak, mamy Guitar Hero World Tour, Aerosmith, tył. I tu tak samo.
Dobra, otworzymy sobie, zobaczymy na P C, nie? Żeby było jasne. Yy, płytkę, zobaczymy stan tego, jak to wszystko jest utrzymane. No pewnie w kamerze nie widać, ale naprawdę konkretnie. Praktycznie żadnej rysy. I zobaczę tutaj, tak, jest kod z tyłu. Także mogę tak przelecieć tą instrukcję. No. Dobra. Bądź z grubsza już zobaczymy. Teraz sobie otworzymy drugą. Mamy płytkę. Tutaj druga jest. Aha, no dobra, to jest pod Maca, a to jest pod P C. Także się przyda. Tu także mamy książeczkę od gry. No, taka pierdoła. Zamkniemy, odłożymy na bok. Co dalej mamy? Pasek. Fajny, fajny. Tu albo coś sztucznego, albo skóra. Hago wie. Ale fajne. To się przyda na pewno. No i chyba samo pudło. Chyba tu nic więcej nie ma. No nic więcej nie ma, mamy pudło. Też elegancko zapakowane. Zobaczymy zaraz stan. O, świeci się nawet. Nie wiem czemu. Jeszcze tego nie ogarniam, ale się świeci. Także myślę, że działa. Tutaj gówno co widać, mamy tu Guitar Hero. No, tu mamy jakąś klapkę na baterię, tak prawdopodobnie jest. Yy, blokadę, jeszcze nie wiem do czego, ale zapewne przydatna. Tu pewnie na gryf. Także może to włożę. O, trzask. I siedzi ładnie gitara. Ciężka jest, ciężka. Mamy gitarę. Bardzo ładny sprzęcik. Będzie można sobie pykać. No dobra, jeszcze może pasek podczepię. Z jednej i z drugiej strony. Tylko z której to teraz? No dobra, podczepię z byle której. Że ta jest bliżej. To sorry, że tak na chwilę tutaj wezmę, ale to wymaga dwóch rąk. No, no i mamy pasek zaczepiony na gitarce. Myślę, że to tak elegancko struna ładnie chodzi. Tutaj jest ten na gwiazdki. Start, start. Wahacz, <laughs> ja to nazywam. No. I mamy klawisze. Tutaj panel dotykowy. No, także jak mówiłem, sto pięćdziesiąt złotych i taka zabaweczka na Allegro jest. No, to myślę, żeby to było na tyle.
To ja się z wami żegnam, dzięki za obejrzenie materiału i jo, do następnego. Dobra, to jeszcze nie koniec. To jest mały bonus dla tych koksów, którzy zostali do końca. Tu mamy dwie gry, ha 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 ha. A jeszcze na końcu tego pudełka całego śmiesznego znalazłem naklejki, które też gościu dał. Fajny bajer, swoją drogą. Nie zauważyłem tego. Gościu skampił konkretnie w tym pudełku. Że położę tu, żeby było widać. No, tutaj mamy następny zestaw naklejek. Ale macie bonus, kurde, normalnie. I tutaj jakaś instrukcja. To to chyba nie jest istotne. No, kurde, wyłaź, mistrzu. Nie rób mi tego. Dobra, folia. Jakiś badziew. Wow, jak skonfigurować gitarę. To też jest istotne bardzo. No nie, no głównie chodziło mi o te naklejki, nie? Yy, bo tego nie znalazłem. A że to przy okazji, to macie i przy okazji. No, no i gry, bo w coś trzeba grać. Dobra. To chyba wszystko. Tu jest to nic nie ma. Naklejeczki. Tak. No, to ja się definitywnie żegnam. I jo.